Zadanie 24 za 1 punkt. W kartezjańskim układzie współrzędnych XY punkt P o współrzędnych 0, 0 leży na okręgu O, o środku w punkcie S 2, 4. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Okrąg O jest określony równaniem. Ok. No właśnie, co mówi na ten temat teoria? Teoria mówi tyle, że równanie okręgu o podanym środku i promieniu opisuje się następującym wzorem, gdzie S oznacza współrzędne środka, a R oznacza promień. Tak? No i w zasadzie co my tutaj wiemy? Mamy jakiś okrąg. Narysuję tak to poglądowo bez układu współrzędnych. Środek jest nam znany. On ma współrzędne 2, 4. Tak? Znamy tylko długości promienia, ale też wiadomo, że na tym okręgu leży jakiś punkt P o współrzędnych 0, 0. No tutaj te liczby ze sobą nie grają w ogóle, no ale rysunek jest poglądowy, tylko żeby zorientować się w sytuacji. Ok. W zasadzie, gdybyśmy wykorzystali wyłącznie informację o tym, że punkt S jest środkiem okręgu, no to już troszeczkę to równanie okręgu możemy tworzyć. Czyli w miejsce A wstawię dwójkę, w miejsce B czwórkę. Bo tak mówi teoria, że A to jest pierwsza współrzędna środka okręgu, a B to jest druga współrzędna środka okręgu. Czyli w praktyce już tak nabiera wyrazu to równanie okręgu. W zasadzie już tylko wykorzystując tę jedną informację, która jest taka bezpośrednio dostępna w tablicach, możemy, co prawda nie wskażemy do końca poprawnej odpowiedzi, ale wyeliminujemy przynajmniej błędne. Tak? Widać, że odpowiedzi C i D po lewej stronie nie mają takiej postaci, jaka jest u nas, czyli na pewno one są fałszywe. Gdyby nawet ktoś tam już nie wiedział, jak ma dalej liczyć, to może sobie strzelić. Lepiej strzelać z dwóch niż z czterech. No dobra, no ale my chcemy rozwiązać to zadanie, tak? Czyli chcemy policzyć to R. No i tak trzeba podejść na logikę, tak? Mamy trzy literki X, Y i R. R jest do wyliczenia, to znaczy, że w miejsce X i Y muszą wskoczyć jakieś liczby, bo one tylko nam umożliwią podstawienie w miejsce X i Y jakichś liczb, umożliwi nam policzenie tego R. Skąd wziąć te liczby? No najlepiej wziąć z takiej informacji, z której jeszcze nie korzystaliśmy. No i tu jest ta druga informacja, że punkt P o współrzędnych 0, 0 leży na okręgu O. Współrzędne punktu zawsze oznaczamy x, y. Już wiadomo, jaką liczbę pożyczymy w miejsce jakiej literki. W miejsce y 0, w miejsce x 0. No to wstawiamy. Nawias narzucę kolejność, więc policzymy najpierw te wnętrza. Jest to tutaj to możliwe.
Dobrze, w naszym zadaniu właściwie tak nie potrzebujemy tego promienia do końca, bo równanie ma w sobie r kwadrat. Tak? A w zasadzie to tutaj już uzyskaliśmy w tej linijce. Można ten promień policzyć, nie jest to problemem, no ale może zatrzymajmy się na tym. Tak ostatecznie równanie okręgu ośrodków w punkcie o współrzędnych 2 i 4 opisuje się takim równaniem. Teraz mam wstawić r kwadrat, czyli 20. A to jest odpowiedź B.